Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Aron BlooTV, a w dzisiejszym odcinku przyjrzyjmy, przyjrzymy się pakietowi Mistrzowie Zła do, w grze LEGO Marvel's Avengers. W ostatnim odcinku właśnie zrobiliśmy sobie poziom klasyczna Kapitan Marvel i też sprawdziłem właśnie, nie ma wypisanych postaci w tym pakiecie, a szkoda, w opisie, ale to ma jedenaście postaci, więc wydaje mi się, że ten Whirlwind i tak dalej, które wam pokazywałem w tamtym odcinku, były właśnie do Mistrzów Zła. To nie szkodzi, pokażę wam je jeszcze raz. A do klasycznej Kapitan Marvel mamy jeszcze jeden pojazd latający, więc po prostu po przejściu tego poziomu od razu polecimy sobie na Helicarrier, tam zrobię cięcie krótkie i albo bez cięcia, po prostu polecę na Helicarrier i tam wam wszystko pokażę, więc zaczynajmy sobie kolejny poziom, pakiet.
Adhesive X, the most powerful bonding agent known to man. Only I, the brilliant Baron Zemo, could conceive of using it to bring the meddlesome Avengers to a sticky end, once and for all. Joining my clingy crusade was a gruesome grouping of super criminal cohorts: Radioactive Man, Black Knight, <coughs> and the mysterious Melter. Together, we formed the Masters of Evil.
No właśnie, czyli jednak.
Soon the Avengers' fate would be sealed.
Czyli te, pas-, te postacie właśnie są do tego. Od razu mamy prawdziwego mściciela, żaden problem.
My agents had done well to hide the Adhesive X canisters in the city. All that was required now was to find and activate them. I was certain that the Avengers would try to stop us.
Kurczę, nie mogę rozpoznać tego akcentu jego.
The Melter! Even Iron Man's armor is no match for his newly upgraded melting. I remember Quantum Radioactive Man, able to withstand even the hammer of Thor. Truly, he belongs with the Masters of Evil.
Tak, Thor i Iron Man też są w tym zestawie, w tym pakiecie.
The Black Knight, with the power of Adhesive X, the city that had become so attached to the Avengers, would soon find the Avengers permanently attached to it.
Mamy mini zestaw. A tutaj ktoś umie zamrażać.
To chyba nie. Może Radioactive Man coś umie. Okej, to Stanali teraz nie uratujemy. A tutaj co jest? Okej, no to sobie tutaj pozwiedzajmy chwileczkę. Musimy ten klej X cały tam ogarnąć. Okej, tutaj trochę mamy teraz gliniarzy. A któryś nie umie kontrolować umysłu przypadkiem?
You will know pain like nothing before.
This is Maria Hill. How can I help?
To szukamy w takim razie dalej tego kleju X całego. O, mamy kolejny mini zestawik. Tylko ja tutaj na razie nie widzę... Nie za bardzo wiem, co my to jeszcze mamy zrobić. Poszukajmy tutaj kolejnych rzeczy. Może na razie będę po prostu wszystko rozwalał. Fajna jest ta postać, ten baron cały Zemo. A, czekajcie, dobra, już wiem, już wiem. Tutaj mamy coś kolejnego.
No matter the obstacle, Hydra always achieved its goals. Even if the Hydra Field Manual made no specific mention of bouncing on shop canopies.
A no właśnie, to Hydra, czyli... Czyli on... To jest niemiecki akcent.
No i okej, kolejny klej aktywowany, tak? Tak, Iron Man jest do tego pakietu. To wam pokażę niedługo.
As we had anticipated, the Avengers began to arrive. First was Iron Man, whose misguided attempts to stop us would only make our victory all the more glorious. The world is not ready for another Zemo just yet.
Dobra, to musimy teraz w takim razie załatwić Iron Mana. Potem też pewnie przyjdzie Thor.
Iron Man was no match for our combined might. The Masters of Evil forced him to retreat with his metal tail between his metal legs.
A tu co, kogo potrzebujemy? Aha.
I'd heard of Radioactive Man's strength, but seeing it firsthand was truly a sight to behold. An army of agents with such powers would be unstoppable.
Poczekajcie chwileczkę. Cofnijmy się. Wiem, że już tam możemy iść dalej, ale jeżeli on, na, o, jeżeli on mówi, że Radioactive Man jest taki silny, to chyba to dla niego nie powinien być żaden problem wyrwanie tutaj tej... A nie, jednak nie. Dobra, czyli jednak on nie jest aż taki silny. Fajnie jest tak w końcu pograć w roli złego w tej grze. Całkiem spoko poziom, powiem wam. Mi się bardziej jakoś chyba podoba od Kapitan Marvel, chociaż Kapitan Marvel też był spoko, ten poziom.
Okej. I czekajcie, tam jeszcze coś jest. Sobie tutaj zróbmy coś takiego. O właśnie, kolejny mini zestaw jeszcze wpadnie. I pewnie zaraz Thor przyjdzie. Dobra, i został jeszcze jeden klej do aktywowania. Pewnie Thor rozwali tamtą ciężarówkę. Czekajcie. A dobra.
I've often found that appearances can be deceiving. For those with connections to Hydra, power can be found anywhere, even hidden in plain sight.
Access granted.
No i no widzicie, mamy jeszcze mini zestaw. Jak tam podaliśmy drugi raz, że Hydra. I co, Thor już nie przyleci? No okej, ostatni klej w takim razie aktywowany. I to będzie już wszystko, czy coś jeszcze? A jednak przyleciał nasz Bóg piorunów.
And so came the mighty Thor. His hammer was said to be unstoppable, but we would put that to the test.
No, zaraz go załatwimy.
Not even the God of Thunder could stop us. I suppose you could say he tried Asgard as he could. <laughs> Just at the point of victory, with the city at its knees, our evil plan became unstuck. Those tricky Avengers had swapped my dastardly glue for solvent, releasing my captives. Yet I remain undeterred, for I, Zemo, never surrender. It is my destiny to rule, and rule I... Wait, is that a smoke bomb? I'll get you, Avengers! Just you wait!
No, wiadomo, nie udało mu się. Zło nie śpi, dostaliśmy trofeum i prawdziwy Zemo. No to super. Poziom ukończony. Tryb gry swobodnej odblokowany. Mamy oczywiście e, pakiet, te, znaczy, <clears throat> przepraszam was, bo coś mi się z mikrofonem. No okej. Oczywiście pakiet, te, ten pasek prawdziwego mściciela. No i dwa złote klocki. I od razu polecimy sobie na helikarier. Wam pokażę ten zaległy pojazd z Kapitan Marvel, co wam nie pokazałem wcześniej. Weźmy sobie...
We may need your help to ward off some bad guys in this area. I mean, if that fits into your schedule.
Już, gdzie ten... Aha, dobra, tam jest helikarier. Już, już sobie zobaczymy te postacie. W następnym odcinku ze zwiedzania świata skończymy sobie Waszyngton. A, zostały jeszcze cztery złote klocki na helikarierze. Plus wyścig.
Dobra, w następnym odcinku ze zwiedzania świata skończymy Helicarrier i Waszyngton, potem pójdziemy do południowej Afryki, zrobimy ją na sto procent, będzie odcinek czterdziestominutowy i potem no, skończymy sobie Manhattan. Tutaj mamy Baron Zemo, Zemo, chyba najlepsza postać z tego pakietu. I potem oczywiście nagram wszystkie D L C dla was, bo mam przepustkę sezonową.
All agents on the bridge are reminded not to take off their clothes while at the desk. Not only is it incredibly unprofessional, some of you don't even bother to wear socks.
Co ja jeszcze mówiłem? Black Knight. Że właśnie, że mam przepustkę sezonową, więc nagram dla was wszystkie oczywiście D L C, jakie będą wychodzić na bieżąco. A po zrobieniu gry na sto procent, w sensie skończeniu serii ze zwiedzania świata, wiecie o co chodzi, jak skończę już serię zwiedzania świata, będę miał grę na sto procent, to oczywiście będzie jeszcze dużo odcinków bonusowych, pokaz wszystkich pojazdów, postaci. To był Black Knight Nathan Garrett, ten co był w odcinku, czy w poziomie, a ten jest Black Knight Dane Whitman. Dalej mamy ten Enchantress.
The marketing department would like to remind you that they put in as much effort as all
Więc spoko, będzie jeszcze sporo odcinków bonusowych, pokaz wszystkich pojazdów, postaci.
terrorism.
Okej, czyli ona ma magię. Plus jeszcze, prawda, protokół domówki, wszystkie zbroje Ironmana, fontanna postaci w wieży Avengersów. E, co jeszcze będzie? Executioner. Będzie jeszcze... Będzie jeszcze oprócz tego... Co jeszcze będzie? No... Wszystkie, jak już zdobędę, wbiję platynę w trofeach, to też wam pokażę wszystkie trofea. Zarówno w tych D L C, w tych trofeach z D L C, jak i w trofeach normalnych. Co dalej? Iron Man wersja klasyczna. Melter.
Agent McGirt to the control room, please. Everything needs doing, and nobody else is doing it. Quick as you can. Did he like us?
Evasive maneuvers.
I ten jeszcze jest Radioactive Man. Całkiem spoko nawet postać. Coś tak nam świeci. Thor wersja klasyczna. I ostatnią postacią jest Whirlwind.
Level six agents would like to remind the level seven agents that the level seven staff room falls within the level six wing and is therefore freely accessible to level six agents as well as level seven agents.
Okej, zmieńmy się jeszcze na chwilę w Kapitan Marvel i zobaczmy jeszcze sobie ten pojazd, który był z D L C, bo ja tam wtedy zapomniałem w ostatnim odcinku wam go pokazać. W sumie to się dopiero dowiedziałem, że ten pojazd jest. Zobaczmy. O, mamy ten e, motocykl Kapitan Marvel. To jest właśnie to. To jest ten pojazd.
Shield banks clear.
A dostaliśmy nawet trofeum. Czyli widzicie, też trofeum za to jest. Tak ten motor dokładnie wygląda.
Agent Roberts is once again awarded Agent of the Month for his work on his secret missions.
To chyba tyle.
We are all just super thrilled for him. Really, it's marvelous.
Jest jeszcze chyba pojazd do pakietu Mistrzów Zła. Oto taka kapsuła. Samolot Helen Cube, zaraz zobaczymy. Śmigłowiec Barona Zem Zemo. To też jest do tego. Do pakietu Mistrzów Zła. I co, dostaniemy za to jakieś trofeum, czy nie? Nie, chyba nie. Okej. I zobaczmy sobie jeszcze ten samolot Helen Cube. I tam jeszcze coś chyba było. A, w sumie już mamy tyle kasy, że możemy sobie pokupować te postacie. Znaczy pojazdy.
Bitte beachten Sie beim Aussteigen die Lücke zwischen Zug und Bahnsteigkante.
Apologies for the interference, folks. Maybe if we hadn't spent all of our budget rebuilding everything, we could get a P A system that didn't pick up errant signals from Berlin.
To jeszcze taki heli-, taki samolot mamy. Nie wiem, czy on jest z D L C, czy nie. Możecie mi napisać w komentarzu. Jeszcze się przyjrzyjmy tamtemu, tamtym dwóm. Ale to już chyba nie jest z tego pakietu. Tutaj jest jakiś Valinor. A, Valinor jest do tego. Tak, czyli jednak to jest jeszcze do... Czyli tamten heli-, samolot też był, a Valinor jest do Black Knighta. To jest ten jego skrzydlaty koń. Ale super. Ale super, mamy latającego konia, o ja. Fajnie. Już naprawdę mi się ten pakiet podoba dzięki temu nawet. Zobaczcie sobie, jak lata sobie. Fajna sprawa.
In light of tomorrow's visiting congressman, please ensure that your drinks are in a pristine
I co jeszcze dostaniemy? Co jeszcze tutaj dostaliśmy?
And if we steal a party, we don't run. No, you may not use either company or personal possessions to spell out pretty messages detailing what you think of his economic policies.
Jeszcze mamy, bo to już nie. Jeszcze Elendi. A to jest jeszcze jeden koń. On troszeczkę in-, inaczej wygląda, ale na tej samej zasadzie. No to okej. To to by było na tyle. Jeżeli odcinek się wam podobał, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. I pozdrawiam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Aron BlooTV, cześć! Jeszcze zobaczcie sobie tego konika.